Siema! Dzisiaj, jak to nagrywam, pojawiły się zdjęcia nowej serii minifigurek, nawiązującej do Muppetów. Jakby ktoś nie wiedział, Muppety to był taki serial dla dzieci, w którym bohaterowie to były pacynki. Dzisiaj będę omawiał każdą figurkę i wyrażę pod koniec opinię o całej serii. Przed obejrzeniem polecam zostawić subika, łapkę w górę, po więcej świetnego kontentu jak ten film. A więc przed omawianiem jeszcze chciałem powiedzieć, że to moja opinia i wasza opinia na temat tych figurek może być kompletnie inna. O, i jeszcze zdjęcia figurek wziąłem ze strony Brickfinder. Jeżeli chcecie sami je zobaczyć, to wbijcie tu. A więc pierwszą figurką jest taka najbardziej znana postać Kermit the Frog. Będzie chyba najbardziej poszukiwana przez kolekcjonerów, ale także fanów figurka. Sama figurka jest bardzo ładna i świetnie odwzorowana. Te unikatowe odlewy głów są po prostu pięknie zrobione i o wiele lepiej niż w zwariowanych melodiach. A jeśli chodzi o akcesoria, ma piękne szare banjo, który jest bardzo fajnym elementem, i tęczę, która jest niepotrzebna. A więc kolejną figurką jest Miss Piggy. Ta figurka mi się niezbyt podoba. Tak, ma bardzo fajnie zrobioną głowę, ale chyba mi się do niczego nie przyda po prostu. Pewno ten nadrukowany klocek, który dostała jako akcesorium, jest piękny, ale nie chciałbym tej figurki. Kolejną figurką jest...
Gonzo.
To jest figurka, z którą zaraz po Kermicie bardzo, ale to bardzo chcę. Po pierwsze, bardzo ładne te krótkie, ruchome nóżki, które są nadrukowane nawet po bokach. Tors z paprykami jest po prostu świetny. Twarz Gonzo też jest bardzo słodka i może być do czegoś przydatna. O, i jeszcze element kury.
Cudo.
Kolejna postać to jest Fozzie Bear. Nie wiem jak wy, ale ja jak zobaczyłem tą figurkę, to od razu miałem skojarzenie z Freddym z FNAFa. Po prostu bardzo podobnie wyglądają te dwie postacie. A tak to ten fig jest bardzo ładnie wykonany. Może akcesoria nie są zbytnio fajne, ale i tak spoko figurka. Kolejna figurka to doktor Bunsen. Ta figurka jest jedną z najgorszych z całej serii moim zdaniem. Ani nadruki nie są jakoś ciekawe, ani akcesorium, tylko w sumie główka jest spoko. Beaker, czyli kolejna figurka, jest Torsik może się przydać na przykład do figurki Pana Zagadki z Batmana.
Piękna.
A główka jest po prostu bardzo nietypowa, ponieważ rzadko się zdarzają takie wysokie główki. I jeszcze ten pilot nie jest zły.
Pan Waldorf
Mi się niezbyt podoba. Nie widzę dobrego zastosowania do tego nadruku.
Z.
A sama figurka jakoś mi się niezbyt podoba, chociaż tors może się bardzo przydać do budowania jakiejś dostojnej postaci. Kolejna figurka to ma bardzo ładny komputerek i akurat on mnie najbardziej ciekawi w tej figurce.
Statler.
Ta figurka nie jest jakoś mocno nadrukowana w porównaniu choćby do innych, a główka jest po prostu ładnie zrobiona, ale nie jestem fanem tej figurki.
Where is Chef?
To jest kolejna postać, która jest według mnie bardzo fajna. Ma fajne akcesorium w postaci główki z liściem, a postać oraz jej akcesoria mogą się przydać do budowy kucharza. Główka też jest pięknie wykonana i naprawdę dobra figurka. Rowle to akurat postać, którą bardzo chcę. Ma świetne akcesoria w postaci tych nut oraz tej główki. W sumie nie wiem do końca, co to jest. Tam piesek ma bardzo fajną główkę i bardzo fajne nadruki. Naprawdę może się przydać ta figurka. I mój największy must have z tej serii to Animal. Naprawdę, jak zobaczyłem po pierwszych zapowiedziach jego głowę, to pomyślałem, muszę go mieć. Po prostu jest taka piękna i na pewno mi się do czegoś przyda. Torsik oraz nóżki też są ładne, a perkusja to spoko dawca elementów. I najgorsza figurka z całej serii, czyli Janice, po prostu mi się nie podoba. Element gitary jest fajny, ale ta figurka mi się strasznie nie podoba. Na pewno jej bym nie chciał i będę jej unikał. A więc podsumowanie. Ta seria jest według mnie naprawdę dobra, a jeszcze lepsza dla fanów właśnie tego serialu. Ta seria jest o wiele lepsza niż Zwariowane Melodie, ponieważ ta seria ma lepiej odwzorowane minifigurki oraz o wiele lepsze akcesoria. Jest kilka figurek, które chcę, na przykład Gonzo, Kermit, ten Freddy jest w sumie spoko, Animal i Piesio. To są takie figurki, które chętnie bym przygarnął. A wy napiszcie swoją opinię o tej serii, jakie są wasze największe must have'y, a ja się żegnam.
Pa, pa!